W tym filmie dowiesz się o kilku tanich i naturalnych środkach, które wykorzystane w prawidłowy sposób są w stanie wypędzić myszy z Twojego domu, ogrodu czy piwnicy. W przeciwieństwie do myszki Miki, prawdziwe myszy wcale nie są zabawne. Te gryzonie niszczą przedmioty gospodarstwa domowego i przenoszą choroby, więc najlepiej trzymać je jak najdalej od swojego domu. Najlepszym rozwiązaniem na uniknięcie ich zwabienia jest prawidłowe przechowywanie żywności. Ponadto Twoje drzwi powinny być dobrze uszczelnione, a Twoje okna powinny zostać zamknięte lub chronione specjalnymi siatkami. Śmieci muszą być umieszczone w bezpiecznym miejscu, takim jak zapieczętowany kosz na śmieci. Przedstawię Ci teraz kilka prostych i praktycznych sposobów, aby trzymać gryzonie z dala od domu. Numer 1. Folia aluminiowa. Nie wiemy, czy jest to zapach, połysk czy hałas, ale myszy nienawidzą folii aluminiowej. Spróbuj rozmieścić kawałki folii aluminiowej w miejscach, gdzie widziałeś myszy ostatnio, a zobaczysz, że pozbędziesz się ich raz na dobre. Numer 2. Olejek miętowy. Kto by pomyślał, że olej pachnący tak dobrze jest w stanie odstraszyć myszy? Spróbuj wlać kilka kropli olejku miętowego na bawełniane płatki kosmetyczne i rozrzuć je po domu, gdzie, jak sądzisz, myszy mogą się znajdować. Te małe gryzonie nie lubią mięty i szybko uciekną z domu czy garażu. Jeśli nie masz oleju miętowego, możesz użyć samej rośliny i umieścić doniczkę obok dziur, przez które wchodzą myszy. Inną możliwością jest rozłożenie suszonych liści mięty w miejscach, gdzie często widzisz myszy. To rozwiązanie sprawi, że twój dom będzie pachniał dobrze i jednocześnie szybko przestraszysz myszy, a nawet owady. Inne produkty o silnym zapachu, takie jak czosnek i pieprz cayenne, mają podobny efekt. Kolejnym sposobem jest użycie mydła. Podobnie jak w przypadku olejku miętowego, kostki mydła o silniejszym aromacie mogą być przyjemne dla nas ludzi, ale dla myszy są czymś, czego nienawidzą. Znajdź jakieś mydło o silnym zapachu, pokrój je na kawałki i rozrzuć kawałki w rogach domu, pod drzwiami i oknami. Zapach pomoże utrzymać gryzonie z dala. Mam nadzieję, że te sposoby pomogą Ci odstraszyć myszy i szczury bez zabijania ich. Jeśli masz jakieś inne naturalne sposoby na odstraszenie gryzoni, to podziel się z nimi w komentarzu.